Piotr Nowak, magnat nieruchomości z Warszawy, wrócił do domu o drugiej w nocy po kolacji biznesowej. Willa w Wilanowie. Pięć pięter, dwadzieścia pokoi, sześciu pracowników. Miał czterdzieści dwa lata, pięćdziesiąt milionów euro w banku i serce tak zimne, że własna żona opuściła go trzy lata temu. Pijany wspinał się po schodach do swojej sypialni na trzecim piętrze, ale w ciemności pomylił drzwi. Wszedł do służbowego pokoju w piwnicy, gdzie spała Katarzyna, pięćdziesięcioletnia pomoc domowa. To, co zobaczył, zatrzymało jego oddech. Puste łóżko, prowizoryczny stół z drewnianych skrzyń, a na podłodze, owinięta w cienkie koce, sześcioletnia dziewczynka rysująca połamanymi kredkami przy świetle słabej żarówki. Obok niej zeszyt z marzeniami zapisanymi krzywymi literami. Chcę być lekarzem. Chcę, żeby mama nie płakała. Chcę ciepły dom. W tym momencie Piotr Nowak, człowiek, który zbudował imperia na duszach innych, zdał sobie sprawę, że żył w zamku zbudowanym na ruinie ludzi, których nawet nie widział. Piotr Nowak nie miał w zwyczaju się upijać. Kontrola była dla niego wszystkim. Ale tego wieczoru negocjacje z francuskimi inwestorami się przedłużyły. Wino lało się strumieniami, a gdy wyszedł z restauracji pod Orłem, było już po północy. Osobisty kierowca zawiózł go do domu, do masywnej willi w Wilanowie, dzielnicy, gdzie warszawska elita eksponuje swój sukces. Willa Piotra była pomnikiem ekstrawagancji. Pięć pięter, kryty basen, prywatne kino, garaż na osiem samochodów. Mieszkał tam sam, odkąd żona Magdalena opuściła go trzy lata temu. Nie mogła znieść jego chłodu. Jesteś jak lodowa statua, powiedziała podczas ostatniej rozmowy. Masz pieniądze, masz władzę, ale nie masz duszy. Piotr nie protestował. Dla niego biznes był wszystkim. Jego firma, Nowak Properties, zbudowała ponad trzydzieści osiedli mieszkaniowych w Polsce. Wysokie bloki, małe mieszkania, ogromne zyski. Nie interesowało go, że ludzie żyli stłoczeni w pudełkach od zapałek. Interesowało go tylko saldo księgowe. Tej nocy wspinał się po schodach chwiejnym krokiem. Alkohol mącił jego osąd. Dotarł na trzecie piętro, czy tak mu się wydawało. W ciemności chwycił za klamkę. Drzwi się otworzyły. Wszedł, szukając włącznika światła. Ale pokój nie był jego sypialnią. Był mały, zimny, bez przyzwoitych mebli. A na podłodze obok prowizorycznego stołu z drewnianych skrzyń siedziała dziewczynka z długimi, czarnymi włosami, owinięta w cienkie koce, rysująca połamanymi kredkami przy bladym świetle żarówki. Piotr zatrzymał się.
Jego spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem dziecka. Dziewczynka nie krzyknęła, nie przestraszyła się. Po prostu spojrzała na niego wielkimi brązowymi oczami, pełnymi smutku, który nie pasował do jej wieku. Kim jesteś? Głos Piotra zabrzmiał ostrzej niż zamierzał. Dziewczynka spuściła wzrok. Zosia, córka pani Katarzyny. Katarzyna, pomoc domowa. Pracowała u niego od dwóch lat. Piotr wiedział, że była wdową, że pochodziła z Podkarpacia, że była cicha i efektywna. Ale nie wiedział, że ma dziecko. Nigdy nie pytał. Rozejrzał się po pokoju. Znajdowali się w piwnicy obok pomocniczej kuchni, bez okien. Bleśniejące ściany, wąskie łóżko dla Katarzyny, a na podłodze cienki materac dla dziecka. Na stole talerze z resztkami jedzenia, suchy chleb, zimna herbata. Na ścianie rysunki dziewczynki, duże domy, uśmiechnięte rodziny, świecące słońca. Obok nich otwarty zeszyt. Piotr podszedł bliżej, czytając słowa zapisane krzywymi, nierównymi, ale pełnymi nadziei literami. Moje marzenia. Pierwszy. Być lekarzem, żeby pomagać ludziom. Dwu. Mieć pokój z oknem. Trzy. Żeby mama nie płakała w nocy. Cztery. Mieć ciepły dom, gdzie nie będę marznąć. Piotr poczuł, jak coś pęka w jego piersi, coś, co zakopał głęboko pod warstwami cynizmu i ambicji. Spojrzał na dziewczynkę. Sześć lat. Sześć lat i spała na podłodze w piwnicy jego pięciopiętrowej willi, owinięta w niewystarczające koce, marząc o oknie i cieple. Gdzie jest twoja mama? W szpitalu, z babcią. Babcia jest chora. Piotr nie wiedział, nikt mu nie powiedział, albo może nikt mu nie powiedział, bo nigdy nie pytał, bo dla niego Katarzyna była niewidzialna, pracownikiem, numerem na liście płac, nie osobą, nie matką, nie kimś z problemami, marzeniami, bólem. Odwrócił się, żeby wyjść, ale coś go powstrzymało. Może wina, może alkohol. A może po raz pierwszy od wielu lat cienka nić reanimowanego człowieczeństwa. Jak długo tutaj śpisz? Zosia podniosła wzrok. Odkąd przyjechałyśmy do Warszawy? Dwa lata. Dwa lata. Ta dziewczynka mieszkała dwa lata w piwnicy jego willi, w zimnie, w ciemności, podczas gdy on spał na trzecim piętrze w łóżku king size, ogrzewanym kominkiem, nieświadomy i obojętny. Piotr wyszedł z pokoju bez słowa. Wszedł po schodach, dotarł do swojej przestronnej sypialni i usiadł na skraju łóżka. Nie zasnął. Nie mógł.
Przed oczami miał obraz zeszytu z marzeniami, połamanych kredek, smutnego spojrzenia dziecka marzącego o oknie. I tej nocy coś w Piotrze Nowaku umarło, a coś nowego zaczęło się rodzić. Piotr nie spał. O szóstej rano zszedł do kuchni. Katarzyna była już tam, przygotowując śniadanie. Kobieta miała pięćdziesiąt lat, ale wyglądała na sześćdziesiąt pięć. Siwe włosy, twarz poorana zmarszczkami, szorstkie dłonie od lat ciężkiej pracy. Poruszała się cicho, efektywnie, niewidzialnie. Katarzyno! Kobieta podskoczyła przestraszona. Nie była przyzwyczajona, że Piotr schodzi tak wcześnie, ani że w ogóle do niej mówi. Dzień dobry, panie Nowak. Chce pan kawę teraz, czy... Dlaczego nigdy mi nie powiedziałaś, że masz córkę? Cisza. Katarzyna spuściła wzrok. Nie chciałam przeszkadzać, panie. Wiem, że nie akceptuje pan dzieci w domu, ale nie miałam gdzie jej zostawić. Dom dziecka nie mogłam. To moja jedyna rodzina. Piotr poczuł winę jak uderzenie i ona śpi na podłodze, w zimnie. Katarzyna gwałtownie podniosła wzrok, panika widoczna na twarzy. Proszę, panie, niech nas pan nie wyrzuca. Obiecuję, że Zosia nie przeszkadza, jest cicha. Odrabia lekcje, wcześnie idzie spać. Nikt nie będzie wiedział, że tu jest. Proszę. Jej ton był desperacki. Piotr zdał sobie sprawę, jak bardzo ta kobieta się bała, jak bardzo była bezbronną, jak łatwo mogła zostać wyrzucona na ulicę razem z dzieckiem. Nie wyrzucam was. Katarzyna zamrugała, niepewna, czy dobrze usłyszała. Ale chcę, żebyś mi wyjaśniła. Dlaczego nie poprosiłaś o pomoc? Dlaczego zgodziłaś się tak żyć? Katarzyna znów spuściła wzrok. Jej głos drżał. Prosiłam, panie, dwa lata temu, gdy pierwszy raz przyjechałam. Zapytałam, czy mogłabym dostać lepszy pokój dla mnie i Zosi. Kierownik domu powiedział, że jeśli mi się nie podoba, mogę odejść. Potrzebuję tej pracy. Mój mąż zmarł cztery lata temu. Wypadek przy pracy, bez odszkodowania. Mam chorą matkę w Podkarpackiem. Potrzebuję każdej złotówki, więc się zgodziłam. Zgodziłam się na piwnicę, zgodziłam się na zimno, bo alternatywą było być na ulicy. Piotr słuchał. Każde słowo było jak cios. Zdał sobie sprawę, jak bardzo był ślepy, ile cierpienia istniało tuż pod jego nosem, we własnym domu. A on niczego nie widział. Twoja matka, jaka choroba? Zaawansowana cukrzyca, potrzebuje insuliny, stałej kontroli. Ale jej emerytura to pięćset złotych, leki kosztują trzysta, zostaje dwieście na jedzenie. To nie wystarcza. Wysyłam jej połowę pensji, z reszty próbuję wykarmić Zosię. Piotr poczuł ciężar, cały ciężar życia na krawędzi przepaści, gdzie każda złotówka się liczyła, gdzie każdy wybór był między złym a gorszym. Dlaczego Zosia rysuje o drugiej w nocy? Katarzyna otarła łzę. Nie ma czasu w dzień, chodzi do szkoły. Potem tu wraca, siedzi cicho w pokoju, żeby nie przeszkadzać. Wieczorem odrabia lekcje, ale lubi rysować. Mówi, że rysunki sprawiają, że zapomina o zimnie. Wyobraża sobie ciepłe domy, szczęśliwe rodziny. Marzy. Piotr wstał. Podszedł do okna. Na zewnątrz słońce wschodziło nad Warszawą. Piękne miasto dla tych, którzy mają pieniądze. Okrutne miasto dla tych, którzy ich nie mają. Katarzyno, od dziś wszystko się zmienia. Ty i Zosia przeprowadzacie się na drugie piętro. Będziecie miały pokój z oknami, własną łazienką, ogrzewaniem. Zosia potrzebuje mebli? Kupimy. Potrzebuje ubrań? Kupimy. Twoja matka potrzebuje leków? Zapłacę. Katarzyna odwróciła się, nie dowierzając. Panie Nowak, ja nie rozumiem, dlaczego? Piotr spojrzał na nią. W jego oczach było coś nowego, coś, czego nie było tam od wielu lat. Bo byłem ślepy, bo mieszkałem w tym ogromnym domu, zapominając, że w jego piwnicy dziecko spało na podłodze. Bo zbudowałem imperia, nie widząc, po kim depczę. Bo chcę spróbować być czymś więcej niż potworem w drogim garniturze. I tego ranka Piotr Nowak zaczął budować inne imperium, oparte nie na zysku, ale na człowieczeństwie. Tego dnia Piotr odwołał wszystkie spotkania. Wezwał zespół projektantów wnętrz. Wskazał pokój na drugim piętrze, przestronny, jasny, z widokiem na ogród. Nakazał przekształcenie go w pokój dla Katarzyny i Zosi. Zespół pracował szybko. Wygodne podwójne łóżko dla Katarzyny, łóżko księżniczki dla Zosi z baldachimem i kolorowymi poduszkami. Biurko do odrabiania lekcji. Biblioteczka pełna książek. Nowa szafa z ubraniami. Odnowiona łazienka z wanną i prysznicem. Optymalne ogrzewanie, grube zasłony, miękkie dywany. Gdy Katarzyna zobaczyła ukończony pokój wieczorem, upadła na kolana i płakała. Zosia biegała po pokoju, dotykając wszystkiego ze strachem, że to zniknie. Zatrzymała się przy oknie, spojrzała na oświetlony ogród i szepnęła: „Mamo, mamy okno. Trzecie marzenie się spełniło.” Piotr, stojąc w progu, poczuł, jak coś topnieje w jego piersi. Mur lodu, który tam stał przez dekady. Zdał sobie sprawę, że tego dnia dał więcej szczęścia niż przez wszystkie lata biznesu. Ale nie zatrzymał się na tym. Następnego dnia wezwał kierownika domu, Marcina, czterdziestolatka nadzorującego personel. Marcin, dlaczego nigdy mi nie powiedziałeś, że Katarzyna ma dziecko, które śpi na podłodze?
Marcin wzruszył ramionami obojętnie. Nie uznałem za istotne, panie Nowak. Osobiste problemy pracowników to nie nasza sprawa. Jest opłacana za sprzątanie, nie za opowiadanie o rodzinie. Piotr poczuł gniew narastający. Osobiste problemy pracowników to dokładnie nasza sprawa. Ci ludzie dla nas pracują. Powierzają nam swoje życie. Przynajmniej godność im się należy. Marcin zaśmiał się sarkastycznie. Z całym szacunkiem, panie Nowak, jeśli zaczniemy troszczyć się o problemy każdego pracownika, nie będziemy mieli czasu na biznes. Piotr wstał. Jesteś zwolniony. Dzisiaj. Zabierz swoje rzeczy i wyjdź. Marcin pozostał w szoku. Za to, że robiłem dokładnie to, czego mnie pan nauczył. Maksymalizować efektywność, redukować koszty. Piotr podszedł do niego. Nie. Za to, że zapomniałeś, że efektywność bez człowieczeństwa to okrucieństwo. Za to, że widziałeś cierpiące dziecko i nie obchodziło cię to, bo jesteś lustrem tego, kim byłem. A nie chcę już tego lustra przed sobą. Marcin wyszedł. Piotr zatrudnił Annę, trzydziestoletnia kobietę z doświadczeniem w H R i prawdziwą empatią. Dał jej jasne instrukcje. Każdy pracownik musi być traktowany z godnością. Każdy osobisty problem powinien być rozwiązany. Każda trudna sytuacja rozpatrzona. Potem Piotr zaczął dociekać. Odkrył, że pozostałych pięciu pracowników willi również ma problemy. Kucharz Tomasz miał syna z niepełnosprawnością wymagającego terapii. Ogrodnik Jan wysyłał pieniądze siostrze z pięciorgiem dzieci w Podlaskiem. Kierowca Paweł miał długi w banku i ryzykował egzekucją. Piotr wezwał ich wszystkich, wysłuchał. Po raz pierwszy w życiu naprawdę słuchał. Nie po to, żeby osądzać czy krytykować, ale żeby zrozumieć. Podniósł pensję o pięćdziesiąt procent, spłacił długi Pawła, sfinansował terapię syna Tomasza, wysłał miesięczny pakiet żywnościowy siostrze Jana. Dla Katarzyny nie tylko podniósł pensję, ale także opłacił wszystkie leczenie jej matki w Podkarpackiem. Pracownicy nie rozumieli. Zimny, dystansowany człowiek, którego znali przez lata, zmienił się z dnia na dzień. Ale nie zadawali pytań. Przyjmowali ze łzami i wdzięcznością, ale transformacja Piotra nie zatrzymała się w jego własnym domu. Rozszerzyła się. Piotr wezwał dyrektorów wszystkich swoich działów. Trzydziestu ludzi.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
W drogich garniturach zarządzających budową bloków w całej Polsce. Spotkanie odbyło się w sali konferencyjnej w centralnym biurze na północy Warszawy. Chcę kompletnych raportów o warunkach życia naszych robotników. Chcę wiedzieć, gdzie śpią, co jedzą, jak są traktowani. I chcę to w dwa tygodnie. Dyrektorzy spojrzeli po sobie zdezorientowani. Panie Nowak, robotnicy są zatrudniani przez podwykonawców. Nie mamy bezpośredniej odpowiedzialności. Piotr uderzył pięścią w stół. Nie obchodzi mnie to. Pracują przy moich projektach. Pod moim nazwiskiem, więc są moją odpowiedzialnością. Chcę raporty teraz. Raporty nadeszły i były druzgocące. Robotnicy śpiący po dwudziestu w improwizowanych kontenerach. Brak przyzwoitych toalet. Niewystarczające jedzenie, pensje opóźnione o miesiące, wypadki przy pracy ukrywane, dzieci przyprowadzane na budowy, bo rodzice nie mieli gdzie ich zostawić. Piotr przeczytał każdy raport. Każde słowo było ciosem. Zdał sobie sprawę, że jego imperium zostało zbudowane na wyzysku, że jego zyski pochodziły z cierpienia innych, że był dosłownie potworem. Wezwał znów dyrektorów. Wszystkie nieodpowiednie kontenery zostaną zastąpione przyzwoitymi mieszkaniami. Funkcjonalne łazienki, kuchnie, ogrzewanie, pensje będą wypłacane na czas w całości. Każdy wypadek przy pracy zostanie zgłoszony, leczony i zrekompensowany. Dzieci nie mogą być na budowach. Stworzymy żłobek dla pracowników. Dyrektor finansowy wstał, spanikowany. Panie Nowak, koszty wzrosną o trzydzieści procent, zyski dramatycznie spadną, inwestorzy będą. Piotr przerwał mu. Inwestorzy zrozumieją, że budujemy nie tylko budynki, ale też charakter. Że nie możemy wymagać szacunku na rynku, jeśli nie szanujemy ludzi, którzy budują nasze produkty. Jeśli się nie zgadzają, zwrócimy im pieniądze i znajdziemy innych. Decyzja była szokująca, ale Piotr był zdecydowany. W następnych trzech miesiącach każda budowa Nowak Properties została przekształcona. Robotnicy otrzymali ludzkie warunki, pensje wzrosły, wypadki spadły i, ku zaskoczeniu cynków, produktywność wzrosła. Ludzie traktowani z szacunkiem pracowali lepiej, szybciej, z większym zaangażowaniem. Prasa zauważyła. Artykuły pojawiły się w gazetach. Milioner, który stracił rozum, czy Nowak od wilka do owcy. Piotr ignorował krytykę. Wiedział, co zrobił. Wiedział, kim był i wiedział, kim chciał się stać, ale największa zmiana nie dotyczyła biznesu. Dotyczyła jego samego. Zaczął lepiej spać, częściej się uśmiechać, czuć coś, czego nie czuł od lat – pokój.
Pewnego wieczoru Zosia przyszła do niego do biura. Dziewczynka, teraz z pełniejszymi policzkami i szerszym uśmiechem, wręczyła mu rysunek. Dla pana, panie Piotrze. To był prosty rysunek. Duży dom, rodzina, świecące słońce, a pośrodku wysoki mężczyzna z napisem Anioł, który nas uratował. Piotr przyjął rysunek drżącymi rękami. Powiesił go na ścianie za swoim biurkiem, obok dyplomu biznesowego, obok nagród przedsiębiorca roku, obok zdjęć z politykami i celebrytami. Ale ten rysunek był wart więcej niż wszystkie. Bo był jedynym uznaniem, które się liczyło. Uznaniem dziecka, które zobaczyło w nim nie potwora, którym był, ale człowieka, którym mógł się stać. Transformacja Piotra nie pozostała niezauważona. Byli partnerzy biznesowi, przyzwyczajeni do zimnego i wyrachowanego człowieka, nie rozpoznawali go już. Niektórzy go podziwiali, inni gardzili nim. Magdalena, jego była żona, skontaktowała się z nim po przeczytaniu artykułu w prasie. Spotkali się w kawiarni na Starym Mieście. Nie mogę uwierzyć, że ty, Piotr Nowak, to robisz. Pamiętam mężczyznę, który pracował siedemdziesiąt godzin tygodniowo, który nie zauważał, kiedy płakałam, który nie miał czasu nawet na wspólną kolację. Piotr spuścił wzrok. Miałaś rację, byłem lodową statuą, ale coś pękło. Zobaczyłem coś, co mnie obudziło. Magdalena pochyliła się nad stołem. Co zobaczyłeś? Piotr opowiedział. O nocy, gdy wszedł przez pomyłkę do pokoju Katarzyny, o Zosi rysującej na podłodze. O zeszycie z marzeniami, o oknie, cieple, łzach. Magdalena słuchała w milczeniu. Gdy skończył, jej oczy były wilgotne. Rozwiodłam się z tobą, bo nie miałeś serca. Ale może twoje serce tylko spało. Piotr smutno się uśmiechnął. Nie proszę cię z powrotem, Magdaleno. Wiem, że straciłem tamtą szansę, ale chcę, żebyś była dumna z mężczyzny, który próbuje naprawić to, co zniszczył. Magdalena wzięła jego dłoń. Jestem, jestem dumna. Rozstali się jako przyjaciele. Dla Piotra był to krok ku pojednaniu. Nie z nią, ale z przeszłością. Ale dobroć ma swoje ceny. Główny inwestor, niezadowolony ze spadku zysków, wycofał finansowanie. Trzy projekty zostały anulowane. Firma po raz pierwszy od dziesięciu lat traciła pieniądze. Rada nadzorcza wywierała nacisk. Panie Nowak, musimy wrócić do starych praktyk. Nie możemy sobie pozwolić na tę hojność. Piotr odmówił. Wolę stracić pieniądze niż duszę. Jeśli nie możemy być rentowni, traktując ludzi przyzwoicie, to nie zasługujemy na prowadzenie biznesu. To było ryzyko. Ogromne ryzyko.
Ale Piotr nie ustąpił i powoli wszechświat odpowiedział. Krajowa telewizja pokazała reportaż o transformacji Nowak Properties. Ludzie zaczęli rozmawiać. Nowi klienci, przyciągnięci etyką firmy, zaczęli podpisywać kontrakty. Utalentowani robotnicy, którzy unikali branży budowlanej z powodu wyzysku, teraz szukali pracy u Nowaka. W ciągu sześciu miesięcy firma nie tylko odzyskała straty, ale wzrosła o piętnaście procent. Nie poprzez wyzysk, ale poprzez szacunek. Katarzyna, teraz z podwójną pensją i matką odpowiednio leczoną, pewnego dnia mu podziękowała. Panie Piotrze, nie wiem, jak panu dziękować. Zmienił pan nasze życie. Zosia teraz się uśmiecha. Moja mama czuje się lepiej. Mogę spać w nocy bez obaw o jutro. Piotr ją przytulił. Gest, którego stary Piotr nigdy by nie wykonał. To nie ja zmieniłem wasze życie, wy zmieniliście moje. Nauczyliście mnie, że wartość nie jest na koncie, ale w sumieniu. I to była prawda. Piotr był teraz bogatszy. Nie w pieniądze, w duszę, w pokój, w szczęście. Minęły dwa lata. Willa w Wilanowie została przekształcona. Nie była już zimnym mauzoleum. Była domem. Katarzyna gotowała z miłością. Zosia biegała po ogrodzie. Inni pracownicy śmiali się, rozmawiali, czuli, że należą. Piotr założył fundację Dom z oknem. Cel – pomagać bezbronnym rodzinom. Oferować przyzwoite mieszkania, edukację, pomoc medyczną. Pierwszy budynek fundacji otwarto w Warszawie, w dzielnicy Praga. Pięćdziesiąt mieszkań dla biednych rodzin z symbolicznym czynszem, z programami mentorskimi i wsparciem. Na otwarciu Piotr przemówił. Dwa lata temu wszedłem przez pomyłkę do pokoju, gdzie nie powinienem. Zobaczyłem dziecko rysujące na podłodze, marząc o oknie. Ta chwila mnie zmieniła. Nauczyła mnie, że sukces bez człowieczeństwa to porażka, że bogactwo bez współczucia to bieda. Ta fundacja jest moją obietnicą, że nikt nie będzie spał na podłodze w zimnie, dopóki mam moc to zmienić. Brawa, łzy. Zosia, teraz ośmioletnia, siedziała w pierwszym rzędzie, dumna. Katarzyna płakała w ciszy. Po ceremonii Piotr spacerował po mieszkaniach. Starsza pani go zatrzymała. Panie Nowak, mam sześćdziesiąt pięć lat. Mieszkałam w barakach całe życie. Teraz mam łazienkę, kuchnię, okno. Mogę umrzeć spokojnie, wiedząc, że miałam prawdziwy dom.
Piotr ją przytulił. Nie miał słów, tylko łzy. Wieczorem w domu siedział na tarasie willi. Zosia przyszła i usiadła obok niego. Panie Piotrze, w szkole kazali nam pisać o naszych bohaterach. Napisałam o panu. Piotr się uśmiechnął. Nie jestem bohaterem, Zosiu. Jestem tylko człowiekiem, który był ślepy, a teraz widzi. Zosia pokręciła głową. Dla mnie jest pan bohaterem, bo dał nam pan to, co wszyscy mówią, że jest niemożliwe. Nadzieję. Piotr ją przytulił i w tym momencie zdał sobie sprawę, że znalazł to, czego szukał całe życie, nie wiedząc o tym. Nie władzy, nie pieniędzy, ale celu, znaczenia, miłości. Katarzyna pojawiła się na tarasie. Panie Piotrze, dzwoniła mama. Chcę panu podziękować. Mówi, że jest pan pierwszym bogatym człowiekiem, który nie zapomniał, że jest człowiekiem. Piotr odpowiedział, powiedz jej, że to ja dziękuję, bo gdyby nie ona, nie Zosia, nie ta noc, gdy wszedłem przez pomyłkę do waszego pokoju, umarłbym bogaty, ale pusty. Teraz jestem mniej bogaty w pieniądze, ale nieskończenie bogatszy w duszę. I to była prawda. Piotr sprzedał połowę firmy, przekazał miliony fundacji, żył prościej, ale spał lepiej, śmiał się więcej, czuł głębiej. Pewnej nocy, sam w biurze, spojrzał na rysunek Zosi powieszony na ścianie. Anioł, który nas uratował. Uśmiechnął się. Bo znał prawdę, nie uratował nikogo. Oni uratowali jego. Od bezsensownego życia, od zamrożonej duszy, od pustej egzystencji. A na biurku, obok sprawozdań finansowych, zostawił zeszyt. Na okładce napisał „Moje nowe marzenia”. W środku dojrzałym pismem, wyraźnymi literami. Jeden. Nigdy nie zapomnieć nocy, kiedy stałem się człowiekiem. Dwu. Pomóc tysiącu rodzin mieć okna. Trzeci. Być ojcem, którego Zosia nie miała. Czwarty. Zostawić dziedzictwo, które się liczy. Piotr Nowak, dawny zimny milioner, teraz ciepły człowiek, zamknął zeszyt i spojrzał przez okno na Warszawę. Miasto pełne marzeń, walk, ludzi potrzebujących okien. I on, po raz pierwszy w czterdzieści cztery lata, czuł się jak w domu. Historia Piotra to nie fikcja. To lustro dla wszystkich nas, którzy żyjemy w komforcie, ignorując cierpienie wokół nas. Ilu Piotrów jest dziś w Polsce?
Ilu żyje w pałacach, zapominając, że w piwnicy, na podwórku, na ulicy ktoś marznie. I ilu z nas mogłoby zmienić życie, gdybyśmy otworzyli oczy, gdybyśmy zadawali pytania, gdybyśmy okazywali współczucie. Wartość człowieka nie tkwi w bogactwie, tkwi w tym, jak bardzo zależy mu na innych, ile jest gotów poświęcić dla godności innych. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz, powiedz nam, czy znałeś kiedyś kogoś, kto radykalnie się zmienił, gdy zobaczył cierpienie innych, kogoś, kto stał się lepszy, bo nauczył się widzieć? Udostępnij tę historię. Może dotrze do kogoś, kto żyje we własnej willi, ślepy na rzeczywistość. Może go to obudzi, może go to zmieni. A jeśli możesz pomóc, pomóż. Ciepły posiłek, ubranie, okno, szansa. Czasami najmniejszy gest zmienia wszystko. Dziękujemy, że czytałeś do końca. Dziękujemy, że czułeś. Dziękujemy, że uwierzyłeś, że transformacja jest możliwa.